Zaczynam. Hej, hej, siemanko, z tej strony Ziomeczki do gry, dokładnie Michał. Dzisiaj znalazłem podróbkę Minecrafta, World Craft czy coś takiego w internecie i chcę to nagrać. Bo jak wszyscy wiedzą, uwielbiam Minecrafta. Czekajcie, trochę ściszę, bo mi niepotrzebna muzyka, nie lubię. Dobra. Ej, tu działa. Ja myszki nie mam. Dobra, będę grał touchpadem. Ej, nie da się w ogóle... O, da się skręcać. Tylko touchpad tak działa, że ciężej skręca. Bo ja zapomniałem, że do Minecrafta tego, zwykła myszka. Bo jestem przyzwyczajony do touchpada na laptopie. Ej, to skacze na trzy kratki. Ja jestem parkurem. Czekajcie. Kopać się da. Odblokował. Ej, nie, czekajcie. Wkopię się. Raz. Dwa. Chcę drugą kratkę. Dobra, dwie kratki dało radę, a trzy? Trzeciej już nie da. Ej, tylko dwie kratki, to czekajcie, rozwalę to i... Dobra, przeskoczyłem. Teraz... Dobra. To zniszczymy. Będzie nasz cel. Jak? Gdzie jest? Skąd ja skakałem? Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery kratki. I chciałem popływać. Zobaczcie, jaka grafika w wodzie jest. Ej, tak się klika? Tak, tak się klika, dobra. Co do... Do, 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 do. Dobra, wyszedłem z gry. Jeszcze raz wszedłem. No nie mogę wejść. Aha! Okej, dobra, teraz działa. Bo ja trzymałem jedną ręką na szpadę, drugą też niechcący. Normalnie latam. Mnie zdenerwuje, że bloków nie mogę stawiać. A jakby ktoś się pytał, dlaczego mam na przykład białą perę, to sorry, to nie mój laptop, nie? I piszcie w, i piszcie w komentarzach pytania do następnego Q and A, bo planujemy zrobić Q and A. O, laguje to. Cienka ta gra, cienka. Grafika tak coś słaba. Tak ciulowa. I... I właśnie, zacząłem nowy domek w taktycznych pomysłach do domku. A jakby ktoś się pytał o tamten domek, część szósta powstanie oczywiście. O Boże, jak laguje. Część szósta oczywiście powstanie. A...
Dobra, plus jeden za muzyczkę. Jedynka z plusem. Czekajcie, jak to przywrócić? Dobra. Ja się z wami żegnam w tym odcinku. Muszę ściszyć, nie lubię muzyki. No nie. Yy, przywrócamy. Ja się z wami żegnam w tym odcinku. Miłego dnia wam życzę. Bye.